To jest druga część programu Artyści Rynków. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. Przypomnę o rynkach i nie tylko. Rozmawiają Maciej Leściorz, Łukasz Wardyn, CMC Markets. Nie tylko o rynkach, bo teraz właśnie będziemy mówili o wpływie czystej polityki i wyborów na rynki. Czy te wybory najbliższe, które odbędą się w dwudziestu kilku krajach, także w Wielkiej Brytanii, to rzecz ważna dla rynków, wybory do Europarlamentu?
Myślę, że jest. Myślę, że jest na kilku poziomach. Dla rynku polskiego, dla polskich inwestorów, myślę, że to wynik tych wyborów będzie ważny z punktu widzenia takiego najbardziej wiarygodnego sondażu, jeżeli chodzi o dalsze wybory parlamentarne. Więc to jest bardzo ważne, bo pokaże, co się może dalej wydarzyć. Tak samo jak patrzą na to publicyści, tak samo inwestorzy będą patrzyli na te wyniki z punktu widzenia ewentualnego sondażu. <clears throat> Inwestorzy boją się, nazwijmy to, dalszej orbanizacji Polski, czyli boją się, żeby obecny rząd nie szedł dalej w takim kierunku, jak działo się to na Węgrzech, i tu bardziej chodzi o kolejny negatywny polityczny wpływ na ogół gospodarki, wymiar, na media również, tak?
Wymiar sprawiedliwości.
I na pewno taka sytuacja, czyli postępujący ten trend, on może być niebezpieczny dla rynku długu polskiego, ale co ciekawe, myślę, że inwestorzy na rynku akcji inaczej mogliby o tym powiedzieć, bo przez ostatnie 5 lat węgierski BUX wzrósł ponad 100%, a WIG20 w tym momencie szedł cały czas w bok tak naprawdę, więc to niekoniecznie musi być niekorzystne dla rynków akcji, ale na pewno to jest ważne na tej płaszczyźnie właśnie sondażowej, w jakim kierunku pójdzie Polska i czy jako sygnał dla inwestorów. Cały czas zapomina się podczas tej kampanii o tym, czy te wybory i jak te wybory są ważne dla Europy. I one są ważne, bo widać, że jest wzrost znaczenia takich partii, dla których znacznie ważniejsze są interesy lokalne partii nacjonalistycznych.
Ich może być 25-30% w Parlamencie Europejskim i dla wielu spraw będzie trudniej znaleźć większość, więc dla euro to również są ważne wybory.
Historia uczy, że wybory poruszają rynkami. No ja pamiętam czas, kiedy Andrzej Duda dosyć niespodziewanie wygrywał wybory prezydenckie w Polsce. Potem była perspektywa zwycięstwa PiS-u w wyborach parlamentarnych. Ona się ziściła. No i wtedy nasz rynek giełdowy dosyć nerwowo reagował przez wiele miesięcy.
Tak, takie lokalne wybory z pewnością działają na lokalne giełdy. No, w sytuacji, kiedy jest szansa, że stery w kraju przejmie partia liberalna, no to może się cieszyć, że inwestorzy mogą się cieszyć i ceny akcji, również waluta może na tym zyskiwać. No, w momencie, kiedy są obawy, że partie nacjonalistyczne, populistyczne dojdą do władzy, no wówczas inwestorzy mogą się od rynków odwracać, również inwestorzy zagraniczni. No ale takie coś może działać również nie tylko lokalnie, ale wpływać na różne rynki. Przypomnijmy sobie, co się działo przed wyborami we Francji, przed wyborami we Włoszech, kiedy były spore szanse, że właśnie te populistyczne partie, czyli Ruch Pięciu Gwiazd, Liga Północy, które w końcu stworzyły tak koalicję, że dojdą do władzy i że w ogóle wyprowadzą Włochy z Unii Europejskiej, no co byłoby pierwszym krokiem już do całkowitego zakończenia tego projektu wieloletniego, jak oni to nazywają, czyli właśnie Unii Europejskiej, bo w dalszym ciągu te partie często nie uznają Unii Europejskiej jako tej instytucji, tylko już jest to dla nich jakiś projekt, który po prostu się nie udał. No a w tym momencie mamy znowu wybory do Parlamentu Europejskiego i co ciekawe, bo wspomniałem o Francji, jest we Francji po raz kolejny partia Le Pen, czyli Zjednoczenie Narodowe, która w tym momencie w sondażach prowadzi, a to też finalnie wygrał Macron, ale tutaj też było ryzyko, że dojdzie do władzy Le Pen, czyli właśnie bardzo populistycznie nastawiona kandydatka.
Jakimś rodzajem wyborów jest referendum. Na przykład referendum, które się w Wielkiej Brytanii odbyło kilka lat temu. Brytyjczycy powiedzieli, chcemy wyjść z Unii Europejskiej, chcemy Brexitu. Brexitu nie ma. Teraz Brytyjczycy będą wybierali swoich przedstawicieli do Parlamentu Europejskiego. Nigel Farage, lider partii, która prawdopodobnie te wybory wygra, czyli zwolennik Brexitu, mówi, to jest wszystko nonsensowne. No, nas w Unii Europejskiej za chwilę nie będzie, najpóźniej 31 października.
No ciekawe faktycznie, kiedy ta chwila będzie, bo scenariusze cały czas są takie same. Może będzie wyjście z umową, bez umowy i teraz coraz więcej szans na kolejne referendum. Natomiast jeżeli obecna premier Jeżeli ktoś ją zastąpi, na przykład będzie to Boris Johnson, no to tak naprawdę znowu ten chaos może być pogłębiony. Zwiększą się szanse na to wyjście bez umowy. Już teraz niektóre banki zwiększyły te szanse do 25%, ale czy uda się dogadać? Pewnie nie. Więc ten chaos może trwać. Może być kolejne przedłużenie tego okresu wyjścia z Unii. Do kiedy? Na kolejne wybory w 2022 roku. I jeżeli mamy taką sytuację, i znowu tutaj ta kwestia też sondażowa tych wyborów, również w Wielkiej Brytanii, bo przecież dla Wielkiej Brytanii one nie są istotne, ale jeżeli znowu będzie wzrost poparcia czy wygrana tych partii poza tymi obecnie głównymi dwoma partiami, no to czy oni będą chcieli się dogadać? Myślę, że te dwie główne partie będą chciały dalej być i w parlamencie do kolejnych wyborów.
Zmieniamy kontynent raz na 4 lata. W drugi wtorek listopada Amerykanie wybierają swojego prezydenta. Mamy jakiś taki cykl prezydencki w gospodarce w USA.
Jest cykl prezydencki, jest teoria cyklu prezydenckiego, która notabene się nie sprawdza w ciągu ostatnich 30 lat. A pamiętam, że jeszcze studiując sam w podręcznikach ekonomii miałem omawianą teorię cyklu prezydenckiego, a studiowałem mniej niż 30 lat temu. Natomiast na czym polega cała koncepcja teorii cyklu prezydenckiego? Otóż według tej teorii w pierwszym roku kadencji nowego prezydenta rynek jest mniej może wręcz negatywnie nastawiony i ceny akcji spadają. Natomiast zbliżając się do końca kadencji, chcą tutaj podsycić nastroje i zwiększyć swoje szanse na reelekcję, podejmowane są działania, które sprzyjają rynkom i wówczas ceny akcji rosną. Nie sprawdziło się to od w zasadzie kadencji Reagana, czyli od początku lat 80. Wówczas ten pierwszy rok statystycznie był bardzo dobry dla giełd. Natomiast w te ostatnie niekoniecznie. Także to całkowicie zostało tutaj zmienione. Na pewno, jeżeli sobie przeanalizujemy nieco inny okres, bo w Stanach Zjednoczonych jeszcze po 2 latach od wyboru prezydenta są wybory do kongresu. I tutaj te 2 lata od kongresu, jeżeli całe 2 lata weźmiemy pod uwagę, od wyboru do kongresu do kolejnych wyborów prezydenckich, no to owszem, znowu statystycznie całkiem dobrze wyglądają.
Jeżeli chodzi o ostatnie wybory prezydenckie, w których wygrał Trump, ja pamiętam to zaskoczenie, kiedy się pojawiło tutaj 2 dni od samych wyborów informacja o tym, że to jednak Trump wygrał. Pierwsza reakcja była taka, że giełdy, indeks S&P 500 stracił 8% niemalże, po czym po chwili praktycznie cały ten ruch odrobił, dlatego że rynki uznały, że jednak prezydent Trump, pomimo że wcześniej tutaj były całkowicie same czarne scenariusze, że może jednak dla rynków będzie dobry, no bo jednak planuje zwiększyć nakłady na infrastrukturę, to będzie korzystne dla wielu spółek produkcyjnych, chce dodatkowo wzmocnić siłę spółek amerykańskich, co zresztą robi. Także po pewnym czasie bardzo szybkim rynki odreagowały te spadki początkowe.
Głośne i ważne nazwisko ostatnich lat, Donald Trump, to kolejne głośne i ważne nazwisko, rządzący Turcją Erdogan i jego wpływ na turecką walutę, na lirę i na tureckie spółki.
Jego wpływ był bardzo duży, jest nadal bardzo duży. W tym momencie to, że w ogóle on jest dalej u sterów, powoduje to, że no, lira jest słaba, zaufanie do gospodarki jest pewnie na najniższych poziomach. Nie ma wsparcia zagranicznych inwestorów, raczej odchodzą z Turcji. Trudno jest zdobyć kredyt. Widać taki ewidentny odwrót i brak zaufania do tureckiej gospodarki, dla tureckich przedsiębiorców. Powodem są właśnie działania prezydenta. Jest coraz gorzej i teraz pytanie, jak wyrwać się z tej spirali spadków, bo już ostatni kwartał pod względem PKB był bardzo słaby, to chyba było 1,8% w grudniu, ostatni kwartał ubiegłego roku, a teraz już jest pierwszy kwartał, gdzie jesteśmy na minusie, więc bardzo możliwe, że będzie recesja w Turcji. Recesja w Turcji w sytuacji, gdy inflacja cały czas jest blisko 20%, bezrobocie jest bardzo wysokie, więc to jest naprawdę trudna sytuacja i widać, jak działania prezydenta mogą wpływać negatywnie.
To jeszcze jedno nazwisko, Bolsonaro, czyli Brazylia i jego wpływ na politykę, na wybory.
Jair Bolsonaro był taką nadzieją dla Brazylii na to, że wyciągnie kraj z tej trwającej już kilka lat recesji, kraj, który był bardzo mocno skorumpowany, no i w swojej kampanii wyborczej obiecywał całkowicie odcięcie się od tego i zmiana wizerunku brazylijskiej gospodarki, notabene bardzo potężnej gospodarki. No i już nawet w tym okresie, w pierwszym miesiącu przedwyborczym, kiedy rynek tutaj już wyceniał zwycięstwo Bolsonaro, Indeks Bovespa zyskał 10%, a to był okres, kiedy wszystkie indeksy zagraniczne traciły. Więc tutaj widać było pozytywny wpływ już samych informacji i sondaży przedwyborczych. No, przejął władzę w styczniu tego roku, został zaprzysiężony jako prezydent i co ciekawe, pierwszą jego wizytą zagraniczną, wbrew tradycji, bo tradycyjnie pierwszą wizytą jest wizyta w Argentynie, natomiast Bolsonaro zmienił tę tradycję, udał się do Stanów Zjednoczonych, do prezydenta Trumpa. Co ciekawe, Bolsonaro jest nazywany brazylijskim Trumpem ze względu na swoje właśnie podejście, swoje poglądy, ale co oznacza tak to symbolicznie ta pierwsza wizyta w Stanach Zjednoczonych? On chce się zbliżyć zdecydowanie do Stanów Zjednoczonych gospodarczo. I prezydent Trump póki co wyraża chęci rzeczywiście na to zbliżenie, no ale pamiętajmy, że Trump jednak patrzy z perspektywy interesów raczej Stanów Zjednoczonych, tak, let's make America great again, a nie Brazil great again, więc tutaj chwilowo być może to dobrze wygląda i w dalszym ciągu bardzo optymistycznie są inwestorzy nastawieni do tamtejszego rynku. No ale pytanie, jak to się potoczy w kolejnych miesiącach, czy jednak ta siła Bolsonaro nie osłabnie.
O rynkach, o gospodarce, o polityce i politykach mówili Łukasz Wardyn, Maciej Leściorz, CMC Markets,
Dziękuję.
Dziękuję.
a następni artyści rynków w czwartek, 30 maja. Jak zawsze o 20:00 Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. Do zobaczenia.